Kolejny mecz, w którym nie zobaczymy Piotra Wiśniewskiego. Kiedy powrócisz na boisko?
No, prognozy są takie, że no, dopiero na przyszłą rundę. W czerwcu zacznę trenować indywidualnie, gdy będzie przerwa. I pierwsze treningi z zespołem już będę trenował na 100%.
Dzisiejszy mecz z Legią, co możesz powiedzieć o tym przeciwniku? Pierwszy półfinałowy pojedynek. Dobra drużyna, chociaż ostatnio miała wpadki. Jest do ogrania.
No jak najbardziej, my jesteśmy czołówką już teraz Ekstraklasy naszej ligi, także no, u siebie powinniśmy takie mecze wygrywać.
Wczoraj pierwszy półfinałowy pojedynek pomiędzy Lechem a Podbeskidziem. Dosyć zaskakujący wynik 1-1.
Mhm.
Czy uważasz, że Podbeskidzie ma szansę awansować do wielkiego finału?
Ja myślę, że tak. No, wyeliminowali Wisłę Kraków, która w chwili obecnej jest najlepszym zespołem w Polsce, także no, myślę, że Podbeskidzie u siebie będzie faworytem.
Czy 3 maja w Bydgoszczy w finale Pucharu Polski zobaczymy tam Lechię?
Myślę, że tak. Trzymam za to bardzo kciuki i myślę, że tak, bo wszyscy na to czekają, nie tylko kibice, zawodnicy również i sam trener, także liczymy na to bardzo, że w tym roku uda nam się ten sukces osiągnąć.